Informacje Radia Katowice.
Potomstwo słynnej bocianiej pary z Ustronia obserwowanej w całej Polsce online zostało zaobrączkowane, a ich krew pobrano do badania D N A. To jedyne dwa bociany w kraju, które będą nosić większe niż normalnie obrączki w niebieskim kolorze, których zapis jest czytelny z lornetki, mówi Monika Kosińska, inicjatorka monitoringu ustrońskiego gniazda.
No prawda jest taka, że z tych młodych naprawdę niewiele dolatuje do tej Afryki, z tych, które się wyklują w Polsce. A jeśli za parę lat pojawi się gdzieś bocian z niebieską, dużą obrączką, z literą U, no to wszyscy będą wiedzieli, że to jest bocian z Ustronia. Bo to są jedyne w Polsce bociany, które mają takie duże niebieskie obrączki.
Bocianom pobrano również krew, aby zbadać ich D N A i zorientować się, czy słusznie dokonano wyboru ich płci. Obrączkowanie odbyło się w samym gnieździe dzięki pomocy strażaków, którzy podnośnikiem wywindowali na górę leśnika, a jednocześnie ornitologa amatora Wiesława Chromika.
Robimy do badań genetycznych, żeby określić płeć tych piskląt na podstawie tam z jednego piórka. Jest mnóstwo ludzi zainteresowanych tymi boćkami, właśnie jak długo żyją, który jest samiec, który samica, także to nie tylko ornitologów to interesuje.
Gniazdo w Ustroniu obserwowane jest czwarty rok. Należy do dziesięciu innych podglądanych przez internautów w Polsce. W tym roku ze względu na powódź tylko w trzech z nich bociany dochowały się młodych.
Informacje Radia Katowice. Słuchasz i wiesz.
Mieszkanie